Apogee Jam X, czyli malutki sprzęt, który ma szansę namieszać na rynku interfejsów audio. Dzisiaj trochę Wam o nim opowiem, ale zanim to zrobię, zaczniemy od małego intro, nagranego oczywiście z tym interfejsem. Zaczynamy. Siemanko wszystkim. Dzisiejszy film powstaje we współpracy z marką Apogee, która przysłała mi ten malutki interfejs do testów. Jest to najmniejszy interfejs, z jakim kiedykolwiek miałem do czynienia i szczerze mówiąc jestem zaskoczony, że tak mały sprzęt pozwala na nagrywanie w tak dobrej jakości. Zrobiłem mały research i okazało się, że interfejs ten poleca jeden z najpopularniejszych gitarzystów młodego pokolenia, czyli Tim Henson, którego możecie kojarzyć z zespołu Polyphia. I doszedłem do wniosku, że jeśli on to poleca, to może warto jest się tym zainteresować. W ogóle razem z tym interfejsem dostajecie dostęp do wtyczki Tima Hensona, która jest warta sto dwadzieścia euro, więc można sobie poeksperymentować i trochę się pobawić. Wiem, że sporo moich subskrybentów to są początkujący gitarzyści, więc może się zdarzyć, że ktoś z Was nie wie, co to jest w ogóle interfejs gitarowy. Tak w skrócie, jest to sprzęt, który pozwala na podłączenie gitary do komputera lub laptopa. Więc jeśli macie gitarę elektryczną albo basową, a nie macie wzmacniacza, to możecie takiego interfejsu użyć i sobie po prostu poćwiczyć. Możecie też to wszystko nagrywać, więc generalnie interfejs audio to jest podstawowa rzecz w każdym domowym studio. Interfejsów audio na rynku jest mnóstwo, ale jeśli chodzi o Apogee Jam X, jest to naprawdę malutki sprzęt. Zobaczcie, jak on wygląda w porównaniu z iPhone'em czy z bardzo popularnym Focusrite Scarlett Solo. Jak widać, jest to bardzo poręczne urządzenie, zmieści się w kieszeni i to jest według mnie bardzo duża zaleta. Zresztą waży on tylko sto dziesięć gramów, więc możecie sobie wyobrazić, jakie to jest lekkie. Ale nie chodzi przecież o wygląd, tylko o funkcjonalność, a ta tutaj jest na bardzo wysokim poziomie. Wystarczy ten interfejs podłączyć i możecie go używać. Musicie się tylko upewnić, że w waszym oprogramowaniu, w moim przypadku Logic Pro, w ustawieniach wybrany jest sygnał właśnie z tego interfejsu. Ja używam go na Macu, ale działa też na Windowsie, więc jeśli chodzi o kompatybilność, naprawdę nie ma z tym problemu. Sama konstrukcja jest bardzo prosta. Z jednej strony podpinacie kabel gitarowy, a z drugiej strony jest kabelek U S B i wyjście słuchawkowe.
Także jak chcecie grać sobie z słuchawkami, to to też jest możliwe. Jest tu parę fajnych funkcji, które przemówią szczególnie do ludzi, którzy zajmują się nagrywaniem. Więc jeśli lubicie produkcję muzyki, być może tworzycie własne kawałki, może nagrywacie covery albo macie własne kanały na YouTubie. Jeśli tak, to ten sprzęt może się Wam przydać. Pierwsza ważna funkcja to tryb Blend, który można włączyć tym przyciskiem u góry. Pozwala on na granie bez latencji, co jest mega ważne. Każdy, kto nagrywał kiedyś coś na słabym interfejsie z dużą latencją, na pewno wie, jak bardzo potrafi to być wkurzające i wręcz zniechęca to do dalszej pracy. Druga sprawa to wbudowany analogowy kompresor, który też znacząco wpływa na jakość nagrywanego dźwięku. Z kompresją bywa różnie. Jedni wolą małą kompresję, inni wolą trochę ostrzejszą. To też zależy od tego, jakie brzmienie chcecie uzyskać. Także tutaj wybór należy do Was, bo mamy tutaj trzy różne presety, które można zmieniać, naciskając ten okrągły przycisk na środku. Pierwszy tryb to Smooth Leveler, czyli bardzo leciutka kompresja, wręcz ledwo zauważalna. Drugi tryb to Purple Squeeze, czyli już trochę większa kompresja. No i ostatni to Vintage Blues Stomp, czyli największa możliwa kompresja. Te różnice są zauważalne, szczególnie kiedy bezpośrednio porównacie sobie te dźwięki, więc teraz zaprezentuję Wam, jak to brzmi bez kompresji i z każdym z tych presetów. Jeśli chodzi o wady, sama jakość wykonania jest całkiem dobra, ale na pewno można się przyczepić tutaj do tych przycisków. Według mnie jest to najsłabszy element całego interfejsu. Z drugiej strony jest on naprawdę prosty w obsłudze, więc nawet jeśli nie znacie się na tym, nie będziecie mieć z tym problemu. Mam też świadomość, że nie jest to tani interfejs. Koszt to około tysiąc złotych, więc jak na interfejs audio jest to dosyć sporo. Z drugiej strony jest to najmniejszy sprzęt tego typu, jaki w ogóle można znaleźć na rynku. I w sumie szkoda, że w zestawie nie ma żadnego pokrowca, bo jeśli jest to mały interfejs, oznacza to, że możecie go wziąć ze sobą wszędzie. Wyobraźmy sobie sytuację, że chcecie wziąć laptopa i pójść do kogoś coś ponagrywać. Będziecie musieli wtedy coś wymyślić, żeby wam się ten interfejs po prostu nie porysował. No i teraz pytanie, dla kogo jest ten interfejs? Otóż wydaje mi się, że sprawdzi się zarówno dla początkujących, jak i bardziej zaawansowanych gitarzystów. Jeśli interesujecie się produkcją muzyki i chcecie wejść w świat kompresorów, wtyczek, to na pewno Apogee Jam X to będzie dobry wybór. Z drugiej strony wydać tysiąc złotych na taką zabawkę to dla wielu osób może być problem. Jeśli szukacie najtańszej możliwej opcji, prawdopodobnie Apogee Jam X nie jest dla Was, ale musicie pamiętać, że drugiego tak małego interfejsu z tak dobrą jakością dźwięku Prawdopodobnie nie znajdziecie. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę, dajcie znać w komentarzu na dole, co sądzicie o tym interfejsie i wielkie pozdro dla firmy Apogee, która dała mi możliwość przetestowania tego sprzętu. Powoli zbliżamy się do tysiąca subskrypcji, także wielkie dzięki za wsparcie i widzimy się w kolejnym filmie. Pozdro!